Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Jak pan ocenia wczorajszą rozmowę o Polsce pomiędzy Beatą Szydło a Ewą Kopacz?
Czy mam ocenić merytorycznie, czy może trochę w stylu sportowym? Bo to taki...
Nie no, co pana zaskoczyło, zachwyciło, może rozczarowało?
Eh, powiem tak, miałem możli- prześledziłem tę debatę i nie usnąłem, to prawda. I mówiąc jak komentator sportowy, rzekłbym wynik zero zero bez wskazania, może z jedną tylko podpowiedzią, że pani Ewa Kopacz doskonale pływała w tym, po tym bagienku tematów, które gdzieś tam wygenerowano przez lata rządzenia obecnej koalicji rządzącej. I nie zachwyciły obie panie mnie. I mówię to nie tylko jako polityk konkurencji czy opozycji, ale też jako obywatel.
Mhm.
Spodziewałem się poważnej rozmowy o istotnych problemach, jakie przecież są codziennością wielu Polaków, a zamiast rozmowy była to kłótnia w stylu dwóch pań, bo tak prawdę mówiąc była to rozmowa liderek dwóch partii z tego samego pnia, dwóch postsolidarnościowych partii, które próbują nam, obywatelom, włożyć taki oto przekaz, że w stylu przekupek z krakowskiego rynku, które sprzedają nam ten sam obwarzanek pod różnymi nazwami.
Mhm.
I na dobrą sprawę nie było tam odpowiedzi na kilka pytań, które warto sobie zadać tak naprawdę, co dalej, jeśli chodzi o polską pozycję w Europie. Było to takie troszkę lizanie tematu. Jak mamy zbudować w Polsce lepszy byt dla tych milionów ludzi, którzy subiektywnie i obiektywnie tak naprawdę czują się pokrzywdzeni pariasami Europy.
Czy takie pytania były? Nie, zabrakło panu odpowiedzi, jak rozumiem.
Ale nie było na nie odpowiedzi. Po prostu zabrakło na to odpowiedzi.
Mhm.
I to jest takie...
Ale zwrócił pan uwagę na takie zjawisko w polskiej polityce, że to kobiety zaczęły nadawać ton naszej polskiej polityce. Beata Szydło, Ewa Kopacz, u was na lewicy Barbara Nowacka.
Barbara Nowacka.
Sądzi pan, że to jest trwały trend, ten kobiecy w polityce?
Jeśli chodzi o lewicę, myślę, że tak. Barbara Nowacka jest politykiem czy polityczką młodszej, młodej generacji, zupełnie inaczej oceniającą perspektywę rozwojową Polski. To już jest pokolenie młodych ludzi, którzy całe swoje dorosłe zawodowe życie spędzili tak naprawdę w nowej rzeczywistości gospodarczej po osiemdziesiątym dziewiątym i w Europie. A zabieg socjotechniczny opozycji, oponentów naszych, czyli partii postsolidarnościowych PiSu i Platformy, polegający na wymianie liderów z mężczyzn nieco zużytych politycznie na kobiety doświadczone z pewną estymą wewnątrz tych środowisk, ale bez wyrazu, takiego bez charyzmy, po prostu jest socjotechniką.
Panie pośle, jaki jest zabieg socjotechniczny? Przecież Zjednoczona Lewica zastosowała ten sam zabieg socjotechniczny.
Ależ, panie redaktorze,
Wycofanie z pierwszej linii frontu Leszka Millera, i Janusza Palikota i postawienie na Barbarę Nowacką, bo z sondażu wewnętrznego, jak pisze dzisiejsza Gazeta Wyborcza, wyszło Zjednoczonej Lewicy, że ten zabieg daje dwanaście procent poparcia z perspektywą na dwadzieścia trzy procent.
Ja myślę o tej perspektywie i Barbara Nowacka jest autentykiem. To jest no, osoba nowa w polityce, zważmy na to, o, o realnie rzeczywistych przekonaniach lewicowych. Widać i słychać w jej głosie pasję. Ona wierzy w to, co mówi, czego nie dostrzegam po prostu u wytrawnych polityczek PiSu i Platformy. I to jest ta istotna różnica.
Zmiana to taki, zmiana to słowo klucz często w tej polityce.
Gatunkowa zmiana. Oczywiście.
Zmiana pokoleniowa, zmiana liderów, tak? Tylko że jak popatrzymy na jedynki w okręgu gdańskim czy w okręgu gdyńsko-słupskim Zjednoczonej Lewicy, to jest Leszek Miller i Joanna Senyszyn. To nie o taką zmianę chyba chodzi.
Ale to jest tylko jeden z przykładów, bo przecież nie chodzi nam też o taką zmianę, aby do polityki wprowadzić zupełnie niedoświadczonych ludzi. Polityka jest taką dziedziną funkcjonowania społeczeństwa, która wymaga i doświadczenia, i świeżości. Staramy się w Zjednoczonej Lewicy połączyć te dwie ważne opcje i wraz z doświadczeniem przekazywać także i świeżość nowych, młodych ludzi, którzy funkcjonują w Zjednoczonej Lewicy, są jedynkami w różnych okręgach wyborczych. Akurat u nas tak się złożyło, że liderami zostali politycy doświadczeni, z wielkimi zasługami dla państwa, bo można różnie oceniać premiera Millera, ale swoje zasługi jako lider lewicy w prowadzeniu Polski do NATO, do Unii Europejskiej absolutnie posiada. I uważam, że w taki oto sposób lewica potrafi pogodzić doświadczenie z młodzieńczymi porywami i to jest dobra perspektywa dla Polski.
Mhm. A jaka powinna być po wyborach rola Leszka Millera i Janusza Palikota?
Ale to są... Każdy z nich pozostaje liderem własnej partii. Przecież Zjednoczona Lewica jest to komitet wyborczy kilku partii politycznych i licznych stowarzyszeń. Na dzisiaj.
A to jest projekt tylko na wybory, czy, czy, czy coś trwalszego sądzi pan?
Na razie mamy porozumienie dotyczące wyborów. Oby okazało się, że ta współpraca będzie trwałą i taką mamy jakby taki zamysł istnieje, aby ta współpraca była jak najdłuższa i trwała maksymalnie długo. Nie znaczy to, że są jakieś gwałtowne w tej chwili ruchy i tendencje do budowania jednej partii. To już przeżyliśmy na lewicy polskiej. Przez lata przecież w latach dziewięćdziesiątych funkcjonowała koalicja wyborcza pod nazwą Sojusz Lewicy Demokratycznej, przekształcona pod koniec lat dziewięćdziesiątych, a dokładnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w monopartię. I to chyba nie był najlepszy eksperyment, bo lewica jest silna swoją różnorodnością. Potrafimy mimo różnych um, konkretnych struktur politycznych w jednym, w jednym głosem mówić o ważnych dla Polaków sprawach, rozwiązywać ważne problemy.
To ponowię to pytanie o rolę po wyborach Leszka Millera i Janusza Palikota.
Nie chcę tutaj wychodzić przed szereg, ale myślę, że każdy z kolegów, i pan Leszek Miller, i pan Janusz Palikot ma jakąś własną koncepcję tego, co będzie dalej robił. Mam takie przekonanie, że i jeden, i drugi będzie posłem Zjednoczonej Lewicy, że będą dobrze swoją wiedzą i doświadczeniem służyć Polsce w pracę w Sejmie.
A powinni być liderami partii? Czy też już potrzebna jest wymiana pokoleniowa?
Liderami partii, liderami partii już są, aczkolwiek Leszek Miller zapowiedział, że nie będzie ubiegał się o ponowny wybór na szefa Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Jakiś czas temu taką deklarację złożył.
Nie śledziłem w tym zakresie deklaracji Janusza Palikota, ale w moim przekonaniu nie wolno nam popełniać tego błędu, że zgubimy doświadczenie i wiedzę, jaką dysponuje pan Leszek Miller i powiemy, okej, zrobiłeś swoje, może odejść. Tak się po prostu nie postępuje na lewicy i w polityce polskiej.
Czy Zjednoczona Lewica jest za utworzeniem województwa środkowo-pomorskiego? Bo inicjatywę w tej kampanii zgłosił Jarosław Kaczyński. No ale pamiętam, że cztery lata temu to S L D, to Leszek Miller był orędownikiem tego projektu.
Tak, nie tylko trzy lata temu myśmy też jako Lewica patronowali obywatelskiej inicjatywie w dwa tysiące pierwszym roku, nie tylko w kampanii wyborczej.
Przez kilka kampanii wyborczych, to prawda.
Ale przypomnę tylko, że w dwa tysiące drugim roku przy pierwszym czytaniu obywatelskiego projektu ustawy o zmianie organizacji państwa w zakresie obszaru podziału administracyjnego, to dzisiejsza Platforma, dzisiejsze Prawo i Sprawiedliwość wtedy w parlamencie były przeciwne temu rozwiązaniu i niestety nie zyskaliśmy większości w Sejmie dla przyjęcia tego projektu. Po pierwszym czytaniu większością głosów przy być może za słabym wtedy oporze Sojuszu Lewicy Demokratycznej ten projekt obywatelski upadł. My niezmiennie wnosiliśmy w tamtym okresie, jak jeszcze można było inaczej zorganizować państwo, krótko po nieudanej reformie administracyjnej pana premiera Buzka z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Wtedy uważaliśmy, że ma to sens i jest to możliwe. Dziś należałoby to po prostu przeliczyć, zastanowić się, czy rzeczywiście spełnienie aspiracji lokalnych elit politycznych kilku powiatów czy miast dawnych wojewódzkich, Koszalina, być może Słupska, bo Słupsk nie zgłasza takich racji, ma ekonomiczne i społeczne uzasadnienie.
A dziś?
Czy budowanie słabego województwa?
Czy myśli pan, że to są aspiracje jedynie elit politycznych?
W moim przekonaniu tak. Wystarczy dzisiaj zrobić normalną sondę uliczną, pójść do ludzi w Koszalinie, w Słupsku, zapytać, co tak naprawdę dla nich jest ważne. To na pewno nie to, że stolica województwa będzie w Koszalinie czy w Słupsku, ale to, że nie mają pracy, że jest słaby dostęp do opieki zdrowotnej, że muszą w kolejkach czekać do lekarza, że młodzi ludzie nie mają szansy na własne mieszkanie, bo po prostu dla banków nie istnieją, bo nie mają zdolności kredytowej, gdyż siedzą na śmieciówkach. I to są problemy ważne, istotne. A na mniej ważnym dla tych ludzi problemem jest to, czy województwo będzie nazywało się środkowo-pomorskie, czy zachodniopomorskie, czy pomorskie, bo to jest tak naprawdę najmniejszy z problemów, jaki na co dzień muszą pokonywać mieszkańcy tego regionu.
A gdyby taki projekt został zgłoszony, głosowalibyście za województwem środkowo-pomorskim czy przeciw?
Tak jak powiedziałem wcześniej, należy...
Jest trzecia opcja, moglibyście się wstrzymać od głosu.
Nie, można oczywiście, ale nie chodzi o to, żeby się uchylać od odpowiedzialności politycznej. Uważam, że na dziś w obecnym <clears throat> układzie naszego państwa jest to po prostu chybiony pomysł. Nieprzeliczony, nie, nie jestem przekonany do tego pomysłu, ponieważ jesteśmy troszkę zobowiązani, nie tylko troszkę, ale mocno przepisami unijnymi, mamy perspektywę budżetową unijną, rozpisane środki tak naprawdę finansowe i burzenie tego systemu po prostu jest nieporozumieniem. To jest tylko i wyłącznie.
Czyli za późno już na to, na realizację tego.
W moim przekonaniu tak.
Mhm.
Jestem przeświadczony jeszcze do jednej rzeczy, że należy...
Panie pośle, ja przepraszam, czas nas trochę goni, a, a jeszcze kilka tematów, <clears throat> bo opowiadacie się za likwidacją e, gimnazjów, za powrotem do e, ośmioklasowej e, szkoły podstawowej. Dlaczego, jak piszecie w swoim programie, gimnazja to nieudany eksperyment oświatowy?
Zacznę może od tego, że w pierwszej kolejności jesteśmy za zachowaniem karty nauczyciela jako gwaranta dobrej jakości kształcenia.
Tak, to jest oczywiste.
Nie tylko, nie chodzi o, o, statu, o status nauczyciela, ale też o dobrą jakość kształcenia dla wielu pokoleń dzieci i młodzieży.
W programie waszym to, to jest
Jeśli zaś chodzi o ten kiepski eksperyment, jak się okazuje, to jest przyczyną, przyczyna jest bardzo prosta. Zachowując model dwunastoletniego kształcenia, chcemy jednak przywrócić model, jaki dobrze się sprawdzał.
osiem plus cztery, osiem plus trzy, osiem plus pięć.
O, nie, to nie, model cztery cztery cztery. To znaczy cztery lata nauczania początkowego, cztery dalszego nauczania w szkole podstawowej, cztery w szkole średniej.
Mhm.
Ten model, jak się okazuje, przynosił lepsze efekty. Przecież nasze dzieci, nasza młodzież w latach dziewięćdziesiątych nie była w ogonie Europy, jeżeli chodzi o wyniki, o efekty kształcenia.
Ale my nie jesteśmy w ogonie.
No to tylko statystyki, panie redaktorze. Proszę mi wierzyć, że dziś wielu krytyków, ja opieram się na danych, po pierwsze instytutu, no na statystykach, być może czytamy inne statystyki, ale w ocenie środowiska fachowców, czyli nauczycieli, metodyków, podział, jaki nastąpił przy dużym jakby rozchwianiu tak naprawdę podstaw nauczania, przy wielkiej autonomii, jaką dzisiaj mają szkoły, doprowadził do tego, że mamy dzisiaj niestety szkołę nierównych szans.
No ale na czym się pan opiera, panie pośle? Też na statystykach.
Ze względu na niż demograficzny, na to, że jest duża niechęć samorządów do zmniejszania liczebności uczniów w klasach i szukania przez to oszczędności w zatrudnieniu nauczycieli, doprowadzamy do tego, że w tym najtrudniejszym młodzieńczym wieku, w jakim są dzieci w, w szkole gimnazjalnej, w gimnazjum, mają po prostu źle zorganizowaną całą strukturę nauczania. Nie chcę się wypowiadać.
A to może lepiej zorganizować, może lepiej zorganizować tą strukturę nauczania, poprawić programy, opowiadacie się za dofinansowaniem oświaty.
Ja myślę, panie, ja powiem w ten sposób, panie redaktorze, uda... Tak, oczywiście jesteśmy za zwiększeniem wręcz udziału kosztów oświaty w budżecie.
Po co, po co zmieniać? Znaczy, wie pan, ja mam, ja mam dzieci, myślę, że wielu z naszych słuchaczy ma dzieci, które przeszły już tyle eksperymentów na y, oświacie, że kolejna zmiana jest, jest porażająca.
Zapewniam pana, moja córka, moja córka była też dzieckiem, które przechodziło w pierwszej, tą, w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku jako uczennica wtedy gimnazjum, tak, reforma i tak dalej, ale nie o to chodzi.
No. Reformy.
Ja po prostu uważam, że polski model nauczania z dobrze zbudowaną całą sekwencją szkół zawodowych i zawodowych szkół średnich, czyli techników, jak i szkół podstawowych i ogólnokształcących, był dobrym modelem, który dzisiaj jest wprowadzany w krajach Europy Zachodniej i zburzenie tego i pójście w model urawniłowki, powiem, że nie sowieckiej, ale radzieckiej, bo dwunastoklasowy model szkoły to była modelowa szkoła w Układzie Warszawskim. W Polsce akurat o dziwo udało nam się wtedy obronić. Dzisiaj się niestety nie udało i to się nie sprawdza po prostu.
Zjednoczona Lewica stawia na zwiększenie dostępności y, mieszkań. Tego problemu nie udało się jeszcze chyba nikomu y, rozwiązać. Ani w P R L, ani obecnie, ani żadnemu y, rządowi. Jak chcecie to zrobić?
No, mamy, przynajmniej ja mam jeden dobry pomysł. Trafił pan dobry punkt. Niedawno w Trybunie, Popełniłem artykuł w tej sprawie, wskazując na to, że problem mieszkaniowy w Polsce jest nierozwiązywalny od ponad stu lat.
Spółdzielnie Mieszkaniowe?
Nie udało się tego w drugiej Rzeczpospolitej, nie udało się w okresie powojennym.
Wam też się nie uda?
Był moment dobry w moim przekonaniu, gdy w P R L-u nie przeszkadzano przynajmniej spółdzielniom mieszkaniowym, które przecież nie powstały w P R L-u, tylko powstały w dziewiętnastym wieku. Te spółdzielnie mieszkaniowe były taką spontaniczną inicjatywą ludzi w latach dwudziestych, w okresie międzywojnia, że przy tej biedzie mieszkaniowej, jaka była, próbowali sobie wzajemnie pomóc, budując mieszkania. Do dzisiaj te spółdzielnie działają, istnieją.
A pamięta pan, ile lat czekano na mieszkanie?
Panie redaktorze, oczywiście proszę spojrzeć na to, ile się dzisiaj czeka. Jak długo czekają ci, którzy naprawdę potrzebują mieszkań, a nie stać ich na to mieszkanie, ponieważ nie spełniają kryteriów bankowych, bo państwo polskie niestety, psując prawo spółdzielcze, przeszkadzając spółdzielniom mieszkaniowym w prowadzeniu normalnego procesu rynkowego, co nie zdarzało się ani w okresie międzywojennym, ani w P R L-u, że świadomie wprowadzono dychotomię prawną między spółdzielnią mieszkaniową a deweloperami, spowodowało po prostu zapaść na rynku dla osób średnio zamożnych, bo przecież nie każdy przy tych warunkach zatrudnienia, jakie są w Polsce, gdzie jest mnóstwo umów śmieciowych, gdzie wielu młodych ludzi nie ma wystarczających dochodów, żeby wykazać się przed bankiem, że mogą wziąć kredyt hipoteczny, są pozbawieni.
Ale na razie nie odnajduję tego pomysłu na mieszkania.
Pomysłem na mieszkanie jest po pierwsze stworzenie, tak jak mamy w programie zapisane, większej, większych nakładów na Krajowy Fundusz Mieszkaniowy. Odblokowanie możliwości dla spółdzielni mieszkaniowych i innych inicjatyw obywatelskich.
Państwo finansowałoby budowę mieszkań?
Państwo, Państwo powinno zabezpieczać i współfinansować mieszkania socjalne i komunalne, bo dzisiaj w Polsce nie buduje się zbyt wielu mieszkań komunalnych, co nieco mieszkań socjalnych, ale przede wszystkim stwórzmy równe szanse wszystkim na rynku. Polska nie może być państwem deweloperów i państwo polskie nie może wpychać obywateli w ramiona banków i kredytów hipotecznych, także dla wybranych, bo dzisiaj mamy taką oto sytuację, gdzie na dziesięciolecia zadłużają się rodziny tylko po to, żeby młodzi ludzie mogli się usamodzielnić. Zresztą sam jestem tego przypadkiem. Moja córka ze swoim partnerem nie ma zdolności kredytowej, więc chcąc nie chcąc jako ojciec musiałem się przyłączyć do kredytu, bo ponoć jest taka instytucja. Więc jestem akurat w tym obszarze.
Ale po co kredyt? Może wynajmować.
Można, owszem, tylko ceny najmu na polskim rynku bardzo słabym i płytkim. Ten rynek najmu mieszkań jest bardzo słaby i płytki i po prostu przekraczają możliwości tak naprawdę młodych ludzi. Dzisiaj w naszej świadomości Polaków chęć posiadania własnego, odrębnego mieszkania, własnego podkreślam, to czy też użytkowania w sposób niezagrożony, tak jak to jest w spółdzielni mieszkaniowej, jeżeli są to mieszkania spółdzielcze, gdzie spółdzielnia nie wyrzuca swoich lokatorów, w odróżnieniu od właściciela kamienicy czy właściciela budynku, który ma mieszkanie na wynajem, gdzie można z dnia na dzień to mieszkanie stracić, jak się pogorszy sytuacja materialna.
Mhm.
Więc tutaj pomysłem na to jest odblokowanie, ułatwienie spółdzielniom mieszkaniowym wejścia ponownie na rynek, bo zostały wypchnięte z tego rynku na rzecz deweloperów. I powrót tak naprawdę do wsparcia ze strony państwa, także dla samorządu, bo to też nie jest tak, że samorządy w ramach zadań własnych powinny wszystkie problemy rozwiązywać.
Mieszkania finansowane po części przez państwo.
Przynajmniej komunalne i socjalne.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję państwu.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.